Czy ty chciałeś być busiarzem i jeździć bez przerwy w Euro Truck Simulator dwa? To jeżeli znasz kogoś, kto jeździ na busach, tak jak mój kolega z klasy teraz jeździ, no to chłop wali dwadzieścia pięć godzin na dobę. Oni nie śpią, oni nie myślą o odpoczynku, prysznicu, łóżku czy czymkolwiek. Oni myślą tylko o tym, żeby non-stop jechać i wy dzisiaj w Euro Trucku też będziecie mogli jeździć sobie takim fajnym busem. Ale przed tym, jak wam pokażę, jakie mody pobrać, co trzeba zainstalować, co tu po kolei, jak poustawiać w modyfikacjach do Euro Truck Simulator dwa, zapraszam na reklamy.
Cześć kochani, bo jest taki portal Eneba i tam można kupić sobie gry po totalnej tanioszce, bez przepłacania na Steamie i w sklepie. Dodatkowo znajdziecie tam specjalną kategorię symulatory, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja razem z MySocialem robimy tam zakupy i ty też musisz.
A więc tak, y, będzie nam potrzebny Ford Transit, Ford Transit Trailer i Ford Transit Sound and Devil B D F Tandem Truck Pack. No, jak już pobierzecie te wszystkie mody, y, w sumie to głównie chodzi te, te, o te, o, te trzy. Y, Tam modyfikacja zajmuje około czterysta megabajtów, prawie pięćset megabajtów, więc no troszeczkę waży. W takiej kolejności możecie to poustawiać, raczej powinno działać, zatwierdzacie zmiany i co? I go! A więc jak już mamy odpalonego Euro Trucka, to, to nie, nie patrzymy na tą magnumeczkę, bierzemy dealerze ciężarówek, uzyskaj dostęp do dealera, e, klikamy na tego wspaniałego Transita. No i teraz wybór e, kabiny, e, to nic. Tu mamy wybór, e, jaki, w jakiej ma być konfiguracji. Mały taki e, Fordzik, taki Ford zwykły bus, co nie, taki krótszy Fordzik i oczywiście mamy, e, oczywiście mamy tego busa, który będzie nas interesował i tego busa, który będzie nas interesował. Może być ten stary, może być nowy. Ja robiłem se nowego, teraz sobie mogę, se zrobię starego. Dobra, elegancko kupiliśmy sobie już tego busa. Teraz, kochani, spróbujemy kupić jeszcze naczepę. Dealer naczep. O, i tutaj mamy różne naczepy, takie małe naczepy, yy, przyczepki, przepraszam, przyczepki, małe przyczepki, ale również nie musimy koniecznie kupować przyczepki do tego busa, tylko możemy sobie wziąć yy, do tego busa za pomocą tej jednej modyfikacji No Trailer i teraz będziemy mieć taką jakby bez przyczepy, będziemy mogli brać, brać ładunki i załóżmy, weźmy sobie takie coś. I teraz będziemy jeździć bez przyczepy. Zaraz wam to pokażę, jak to działa. No i też w zarządzaj naczepami musimy wybrać tą taką naczepę, której nie widać teoretycznie. Zaraz wam ją pokażę. Ona jest tutaj. Użyj. Tak.
Oczywiście naczepa czeka na ciebie w Berlinie. Z podpięciem tej przyczepy czasem bywają jakieś mniejsze, większe problemy, więc użyjemy kamery zero i klikniemy Ctrl F, e, Ctrl F dziewięć i teraz tą naczepę mamy już podpiętą. Teraz musimy przejść do rynku, rynku pracy, rynek ładunków i weźmy sobie, tutaj jesteśmy teraz aktualnie w Austrii, weźmy na przykład jakieś tam, widzicie, takie malutkie mamy tutaj małe, małe mamy, yy, małe mamy ładunki po pięć ton, kalafiore, czy to już jest za duży, bo do trzy i pół tony. Dobra, kwiaty doniczkowe mamy tutaj na Włochy. Okej, bierzemy. Zobaczmy, jak działa nam ten Fordzik, odpalamy. O! Ty, no dźwięki takie chyba Skody. Dźwięki takie bardzo skodowe, ale zobaczmy światełka. Światła do jazdy dziennej, ja nie wiem, czy one tutaj są. Niby się coś zapala, takie nie wiadomo co, no ale światła mijania działają dobrze, jak tam światła drogowe też widzę się zapalają elegancko. Zobaczmy teraz e, awaryjki, elegancko przy lusterkach też, tu wszystko elegancko e, działa, wygląda, ok, nie widać kierowcy nie w środku, spoko, dobra. E, w takim to wypadku ja się tutaj już przetransportuję. Wrzucam e, jedyneczkę, zaraz zobaczymy, jak działa tutaj skrzynia biegów, czy dobrze ona działa. W lusterkach ogólnie też spoko widać, co nie? Naprawdę, tylko nie wiem, czemu jest wsteczne lusterko tutaj działające, nie powinno działać. No ale po bokach tutaj lustereczka też fajnie, fajnie współpracują. Dobra, my jedziemy na miejsce załadunku w takim wypadku. Dobra, jesteśmy na firmie i teraz zobaczcie, co się wydarzy. Ja sobie e, tutaj podjeżdżam, zaraz wam pokażę. A, e, rynek ładunków, co ja biorę. Rynek ładunków, przyjmij zlecenie. No i ogólnie tutaj powinienem podjechać, jak widzicie, pod te miejsce wyznaczone, ale różnie to działa, więc ja ogólnie polecam kliknąć teraz Enter, żeby samo nas załadowało. I teraz jesteśmy załadowani, jak widzicie, tutaj pod, pod tą rampą jesteśmy. I w sumie, patrzcie, mamy tutaj teraz aktualnie, co my tu mamy? Dwa, dwie tony kwiaty doniczkowe. No i co? No i zostało nam tylko to zawieźć. Więc teraz przetestujemy tego naszego Forda Transita w praktyce w trasie. Wiecie co? Ogólnie jeszcze wstąpię do mechanika. Sprawdzę, czy w mechaniku da się ustawić w tym Fordzie jakieś G P S-y i tak dalej. W sensie, żeby na desce rozdzielczej były. Zaraz to sprawdzimy. No, tutaj taki troszeczkę minus, bo nie można tutaj nigdzie ustawić chyba G P S-a, ani zmienić kierownicy, nic się nie da. No, to taki minus troszeczkę tego Forda Transita, ale może będą w końcu jakieś poprawki. Ten Ford ma jedną, jedną wadę, nie wiem, czy to tak normalnie jest w Fordach, bo nigdy takim Fordem oczywiście nie jeździłem, ale spadki obrotów po zmianie biegów są bardzo Bardzo nierównomierne, szczególnie jak porównujemy, na przykład jak wrzucamy jedynkę, później dwójkę, te obroty tam spadają, załóżmy o ten tysiąc, o półtora tysiąca, ale bardzo ogromna różnica jest między biegiem jeden, jeden dwa a trójką, co nie? Jest ogromny taki przeskok, no ale w sumie idzie się do tego przyzwyczaić. Oczywiście zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, trzeba wyłączyć ogranicznik prędkości, czekajcie, zaraz go znajdę. Ogólnie widzę, no ten Fordzik ma jednak problem ze skrzynią biegów. Powiem wam, że jeszcze jak na dwójce, trójce idzie jazda, nie wiem, może to jest spowodowane to, że mam dwie tony cały czas, że tak powiem, z tyłu na pace i tak dalej, może to jest spowodowane, spróbuję może tutaj, wiem, mało realne, ale spróbuję na autostradzie odczepić ładunek. Okej. I zobaczę, jak teraz będzie się zbierał ten Fordzik. Dobra, dwójka, trójka. No, powiem wam, bez ładunku idzie elegancko, więc nawet w tych e, busach jest zasymulowana, kochani, sprawa właśnie obciążenia ładunku. Nie, on idzie całkowicie inaczej. Całkowicie wam powiem inaczej idzie teraz ten busik, naprawdę bez, jakby tak powiem wam, no, e, bez ładunku, no całkowicie się inaczej nim prowadzi. Całkowicie inny bus, powiem wam, całkowicie inny bus, więc bardzo polecam sobie to przetestować, bo naprawdę inaczej się to wszystko, no całkowicie inaczej się to prowadzi. Ogólnie, kochani, busik działa bardzo, bardzo fajnie. Też troszeczkę paliwa sporo zżre, żera, to też taka dziwna sprawa, ale tak to ogólnie bardzo fajnie się nim jeździ. Bardzo polecam do takiej zabawy po Polsce, jak i nie tylko po Polsce. Możecie napisać w komentarzu, czy go pobraliście, czy wam wszystko działa. Jak wam nie działa, to ja wam pomogę. Możecie napisać, czy lubicie bardziej jeździć busami, czy raczej ciężarówkami. Czy macie kogoś może w rodzinie albo wśród znajomych, którzy jeżdżą busami? Napiszcie w komentarzu, a ja wszystkie fajne komentarze przypnę i na nie odpowiem. No, zostawcie taki tam jest czerwony przycisk subskrypcji. Jak go zostawicie, to będę wam pokazywał jeszcze więcej zarobistych modów do Euro Truck Simulator dwa. I nie możecie zostawić też łapki w górę, bo wtedy to mnie motywuje i film rozsyłany jest do wszystkich ludzi na świecie, więc możecie też swojemu ziomkowi, busiarzowi, albo swojemu tacie, albo bracie, albo siostro, siostrze, wszystkim wysyłać, że są busy już do Euro Truck Simulator dwa. To wszystko ode mnie, koniecznie też wbijajcie na grupę Kuchenna Flota mysocial dwadzieścia cztery, tą na Facebooku, jak i tą na Discordzie. Ja się z wami żegnam, bo mam bardzo dużo jeszcze pracy, bo szef mi kazał zrobić dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów w ciągu jednej doby, więc będę musiał to zrobić busem, nie wiem jak, chyba nie będę spał przez najbliższe cztery dni. Ale dobra, to jest jazda busem, więc to jest normalne. Żegnam się z wami, na razie trzymajcie się i linki do wszystkich modów są w opisie. Nara!